A powiedz mi, miałeś takie w ogóle momenty w swoim życiu, że zwątpiłeś w swoją drogę, chciałeś coś zmienić, czy zawsze szedłeś w takim jasnym kierunku i wiedziałeś, co chcesz zrobić od tego Shaolin, od tego 16 roku życia?
Przez chwilę miałem taką możliwość, parę lat temu jedna z firm chciała mnie zatrudnić. Miałem przed jako konsultanta za bardzo, bardzo duże pieniądze. Natomiast nie jestem w stanie, jestem w stanie współpracować z ludźmi, tak najbardziej, ale nie mogę mieć takiego czegoś, że ktoś mi każe coś zrobić. Ja staram się swoją robotę robić najlepiej. Jeżeli spływają jakieś pochwały, to ja się cieszę, ale jeżeli coś zrobiłem źle, to wszystko idzie też na mnie i biorę to na klatę. Ale nie jestem w stanie mieć szefa, który mówi, o, źle coś zrobiłeś i tak dalej. Ja wiem, co źle robię, wiem, co dobrze. Nie jestem w stanie, ale przez chwilę tak zwątpiłem, że kurczę, może ta odpowiedzialność to jest za dużo i tak dalej, ale to trwało tylko godzinę i później wróciłem na tory i tak dalej. Nie potrafię pracować na kogoś, lubię pracować z kimś.
Więcej w nowym odcinku na kanale Moc Marzeń. Sprawdź teraz.